Panie i panowie, Roman Majewski.
Jest mi niezmiernie miło, że mogę przywitać tutaj wszystkich naszych gości. Witam pracowników Panoramy Leszczyńskiej, tych z lat wcześniejszych i tych obecnych. Witam, witam współpracowników redakcji, witam wszystkich naszych przyjaciół. Proszę Państwa, okazja do naszego spotkania jest piękna i zupełnie niecodzienna. Wszak ledwo parę dni temu minęło trzydzieści lat od momentu, kiedy ukazał się pierwszy numer Panoramy Leszczyńskiej. Pierwszy numer i wspomnienia związane z tamtymi latami. Tych wspomnień jest mnóstwo. Pewno dzisiaj tutaj będzie niejedna okazja, podczas której będziemy mogli wymienić poglądy na te historyczne już tematy. Będziemy mogli powspominać, pewno i snuć jakieś plany na przyszłość. Myślę, że razem spędzimy tutaj wiele miłych chwil. Tego wszystkim życzę, sobie również. Myślę także, że tych minionych lat nie zmarnowaliśmy. Wręcz przeciwnie, jestem pewien, że wykonaliśmy kawał solidnej roboty. W naszej codziennej pracy próbujemy niejednokrotnie godzić ogień z wodą, ponieważ z jednej strony wypełniamy dziennikarską misję, z drugiej zaś, jak każde normalnie funkcjonujące przedsiębiorstwo, robimy po prostu biznes. Czy nam się udaje pogodzić te dwa skrajne elementy? Myślę, że tak, a świadczą o tym najlepiej dziesiątki tysięcy naszych czytelników. To im także w tych pięknych okolicznościach chciałbym podziękować za to, że są z nami, tak jak wszyscy tutaj Państwo jesteście z nami.
Proszę Państwa, przez minione lata wykonaliśmy nie tylko tą solidną robotę dziennikarską, ale także udało nam się stworzyć przedsiębiorstwo, udało nam się stworzyć firmę, która, mogę tak myślę powiedzieć, znakomicie znajduje się na lokalnym i nie tylko lokalnym rynku prasowym czy rynku mediów. Dzisiaj mamy własną siedzibę wybudowaną kilka lat temu. Przed czterema laty uruchomiliśmy regionalny portal internetowy panorama media kropka p l. Zachęcam do wchodzenia na tą stronę. Myślę, że jest interesująca, a jeszcze bardziej interesująca będzie z każdym dniem, ponieważ sami stworzyliśmy sobie konkurencję i tutaj funkcjonujemy praktycznie jako dziennik. Proszę Państwa, chciałbym jeszcze parę słów powiedzieć o naszych najnowszych przedsięwzięciach. Jednym z nich jest cyfrowa panorama leszczyńska. To pionierskie przedsięwzięcie. Tutaj nie tylko w skali naszej lokalnej, ale wręcz krajowej dokonaliśmy wyboru w taki sposób, że zaprezentowaliśmy cały nasz dorobek, całe nasze archiwum, począwszy od pierwszego numeru z siedemdziesiątego dziewiątego roku do końca roku ubiegłego. Drugim takim przedsięwzięciem, drugim wydawnictwem jest album fotograficzny, album, którego autorem jest nasz fotoreporter Bogdan Budowicz, związany z panoramą od samego początku jej istnienia.
Drodzy Państwo, czas na uroczyste podsumowanie konkursu Człowiek trzydziestolecia Panoramy Leszczyńskiej. Państwo doskonale z łamów gazety wiecie, kto tym człowiekiem został. Pozwólcie, że ja teraz oficjalnie to zapowiem, Panie i Panowie. Człowiekiem trzydziestolecia Panoramy Leszczyńskiej został Janusz Betting. Ogromne brawa, Panie Januszu, prosimy do nas. A ja teraz proszę również redaktora naczelnego, pana Romana Majewskiego, bo już za chwilę nastąpi oficjalne przekazanie panu tytułu i wręczenie nagrody. Panie i panowie, trzydziestolatek Janusz Betting. A nagrodą jest stylizowany anioł projektu artysty plastyka z Poznania Krzysztofa Wiśniewskiego.
Jest mi ogromnie miło, że mogę tutaj dzisiaj przed Państwem stanąć, szczególnie w takim charakterze na gali Panoramy Leszczyńskiej. Panorama Leszczyńska zawsze wspierała nasze poczynania i życzliwie nam, że tak powiem, kibicowała, za co im serdecznie dziękuję. Myślę, że wspólnie osiągnęliśmy dosyć duży sukces, bo jak nasi statystycy wyliczyli, prawie pół miliona ludzi przez te lata przyjechało do Leszna z osiemnastu państw i myślę, że ta liczba będzie się powiększała. Dziękuję również tym, którzy uwierzyli we mnie i oddali na mnie mój głos. Postaram się ich nie zawieść. Dziękuję.
Do woskowych słów, które topi czas, nie pasujesz ty i nie pasuję ja. Chociaż znika świat do mijanych dni, spopielonych snów, już nie pasujesz ty.